Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Demonidias i zapraszam na kolejny film z serii Zagrajmy w Hollow Knight. No i jesteśmy może w nietypowym miejscu, bo zazwyczaj odcinki zaczynam przy ławeczce, a tymczasem witam się z wami gdzieś tutaj w królewskich, nie, oj nie tak, <laughs> oczywiście, królewskich arteriach. No ale witam się z wami tutaj dlatego, że przeszedłem sobie ścieżkę od stacji króla, gdzie skończyliśmy ostatnio. Tutaj, tędy leciałem i tędy w sumie i trafiłem tutaj. Bo jesteśmy na drodze do tych dwóch przejść, których to nie udało mi się ostatnio odkryć przez to, że tam trzeba tak dziwnie przelecieć i po prostu nie można jak człowiek normalnie tego ogarnąć, aby tam, wiecie, jakoś sobie móc wrócić, jak się błąd popełni czy coś, więc muszę biec nie wiadomo ile i po co, po prostu pieszo. <laughs> Z buta. No tak to już tutaj zostało zaprojektowane, że ten backtracking jest potężny, ale damy radę to zrobić. No i tak chciałem wam już pokazać, jak to przejeżdżam nieco bliżej, a nie tak wiecie już, że hej, jestem na miejscu i tyle, bo to jest bardzo nieprzyjemna lokacja, w której naprawdę, ale to jest bardzo duża szansa na to, że gdzieś się zgubię, gdzieś zginę, będzie coś dziwnego, niepokojącego, no o właśnie, na przykład coś takiego, już drugi raz zostałem uderzony, raz oberwałem i stwierdziłem, dobra, nagram to, bo no będzie tutaj niewesoło. Zobaczcie zresztą, jakich tutaj mamy wrogów przecież. To jest poryte. Totalnie nie rozumiem, o co chodzi z tymi przeciwnikami w tej grze, ale tak się zdarza. Mhm. I teraz, kurde, musimy polecieć. Pamiętam ten etap. I to jest właśnie to. Tutaj popełniłem ostatnio błąd. Uwaga. Jak wyjdzie teraz? Dość dobrze. Ale właśnie, tam nie wejdziemy na górę. Czy ja tutaj byłem w ogóle? A, byłem, ale tutaj niczego szalenie ważnego nie było. Dobra, rozumiem. Wyleczmy się może. To nawet było słychać tych z miasta łez. Strażników, co sapią. O Boże. To bardzo źle wyszło. A, musimy te dwa miejsca sprawdzić. Pójdziemy może najpierw na dół. No, zobaczymy. Okej. Nice. Mhm. Ja nie wiem, jak można by było to lepiej rozegrać w sumie. Znaczy no wiem, no nie da się trafić, ale jak już tam się wejdzie, to jest ciężko. Bo można by było ewentualnie ryzykować to, że się spadnie. Ej, zaraz. Aha, to tutaj na górze mnie nie było. To w takim razie, gdzie jest ta ścieżka na dole? Ha? Gdzie jest ta ścieżka na dole? <laughs> Nie ma jej tutaj, kurde. Tutaj coś jest dopiero. Ale to jest ścieżka, gdzie już byliśmy. Ej. Co to jest? Jedynie ci, którzy dowiedli swego męstwa w walce, mogą przekroczyć progi tego gaju obrońca. No dobra, ale możemy chyba to ogarnąć. Mówiliście, żebym odebrał w końcu nagrodę za pokonanie modliszek. No i wypadałoby to zrobić. A teraz, kurczę, mogłem je uderzyć. Nie, nie rozumiem. Nie rozumiem, dziwnie to działa. Tam z dołu jest jakieś przejście. Wygląda na to, że ja pominam jakąś ścieżkę tam na dole, by the way. Ale cholera nie wiem, gdzie ona jest, bo przecież tam jest bagno trujące. I śmiercionośne. O nie. Czyli do chyba miasta West wracamy po prostu tędy. W jakiś taki zawalowany sposób. No ale dobra. Ej, albo tędy moglibyśmy przejść. Albo tędy? To nie jest głupie, słuchajcie. O kurde! Coś tam było o dowiedzeniu męstwa, tak? Dobra, jak na razie jest w miarę. Kurde. Ale naprawdę ogromne obrażenia. I w sumie bez tego zaklęcia to byłoby bardzo ciężko to przejść. Dobra, zobaczymy, co tutaj ciekawego znajdziemy, bo to mi się wydaje, że będzie krótsza ścieżka. Tutaj były jakieś liany? Były, ale chyba nie takie do pokonania. Znaczy nie takie, które chciałbym mnie pokonać. Gaj, Ismy, o kurde. Ale jaja. A, no i mówi się, że w tej pierwszej początkowej lokacji jednak coś przegapiłem. <laughs> Jak się okazuje. No ale dobra, tutaj trafiliśmy do nowej lokacji, o której też wspominaliście chyba. Zbadaj. O kurde. Łza Ismy! Wchłonąłem. Odporność na kwas. Pływ skażonych kwasem wodek bez doznawania obrażeń. O Boże! Znowu! Zielony szlak i nie tylko. Ile miejsc mi się teraz otworzyło? To jest niesamowite, słuchajcie. Ile tej lokacji było do nadrobienia. Jest i robaczek. Super. Leć, przyjacielu, a my lecimy do góry. No, w tych królewskich artiach też było coś. Już tutaj jestem w zasadzie. Może artiach, arteriach. Może ariach <laughs> powinienem jeszcze mówić. Tędy nie. Czyli co, to już byłoby, kurczę, wszystko? Ten gaj byłby tak malutki? Nie chce mi się w to wierzyć, szczerze mówiąc coś. Dobra, zobaczymy jeszcze dla pewności to miejsce.
Ale to jest na pewno połączone z tym tutaj. No, to jest to samo. To tutaj byliśmy, dobra. Ale przynajmniej mapę sobie jakoś to wyczyściłem w ten sposób. Czyli co, generalnie to możemy sobie odznaczyć i to chyba też na to by wychodziło. Czyli wróciłem tutaj i wszystko załatwiłem chyba. Można by tak powiedzieć. Zastanawiam się. Może starożytna dolina jednak i ta ławeczka. Jak już tutaj jesteśmy. No backtracking mi się bardzo nie uśmiecha, wiecie. Może więc to nie jest tak głupi pomysł, żeby tam iść teraz. Kurde, serio. O jedny, ale bzdura to jest, że tam nie można się odbić. Trzeba będzie czekać na to. Dobra. Za daleko. Ja wręcz tędy chyba muszę pójść. O Boże. Tędy chyba, nie? Mhm. Dobrze by było tutaj trafić jakoś teraz. Nie! No tak nie dam radę. Jeszcze raz. Okej, super. I na sam dół. Czemu mi tutaj pokazuje, że jest ta roślinka jeszcze do ogarnięcia? Nie rozumiem. Mam wrażenie, że już to robiłem. No ale skoro nie, niech to poleci. Aha, czyli pewnie jakąś przegapiłem tutaj znajdźkę. No trudno, no. O Boże. Nie zdobędę tutaj chyba wszystkiego. Faktycznie tam jakaś jest, ale... Jak to cholera zdobyć? Mhm. Nie wiem, czemu się postać sama z siebie w lewo czasem odbija. Co jest dość dziwne. O kurde, ale było blisko. Dobra. Ej, i to była ostatnia, czajcie? I to mi wyczyściło roślinkę, chyba. Przynajmniej tak mi się wydaje, że powinno. Kurde. Dobrze mi to teleportowało, bo stąd nigdy nie wyszedł. Ale, o Boże, jedna próba tylko będzie. Poza tą tutaj. Trochę lipa. Dobra, zabierajmy się stąd lepiej czym prędzej. Blisko już jesteśmy w sumie.
O kurde, nie! Ten jak mnie zabije, się wścieknę. Dobra. Kurde, o kurde. Jak ja to ugrałem? <laughs> Ale też jak ja to prawie spierdzieliłem, nie? Chodźmy przez ten chory etap, czym prędzej. Nie, tu nie było żadnego sekretu ani nic takiego. To też nie ten tak hałasuje, ja nie wiem, o co tu chodzi w tej grze. Kto tak tutaj jęczy? Dobra, na dół. I pyk. Jesteśmy. No i teraz największa zagwozdka, czyli iść do ławeczki, czy iść tam? Może pójdźmy do ławeczki, ale ten czerwony znacznik też by było fajnie ogarnąć, bo to było chyba... To jest chyba, kurczę, zaraz. To jest podłoga, nie? Co, jak to mają być jakieś mawleki i inne? Ja stąd wolę wyjść do ławeczki, <laughs> bo zaraz będę musiał zapierdzielać tutaj od nowa całą tę ścieżkę. Także wolę sobie tego oszczędzić. Na dół. I teraz tak, chyba też na dół jeszcze bardziej. Na sam dół, ale z tej strony. O kurde, skąd mogłem wiedzieć, że on tutaj jest? Zwykłe żuczki na dwa hity na szczęście. Mimo że mam te ulepszenia, więc no nie są takie słabe wcale. W związku z czym moim zdaniem powinny dawać więcej geo niż dają, ale okej. Bo dają tyle samo co te z początku gry, które miałbym na hita już dawno temu. Ale trudno. Okej. Jest i ławeczka, świetnie. I tak wiem, zaraz tutaj oczywiście będziemy lecieć, ale najpierw chciałbym zobaczyć, co jest tam przy tej... O Boże. Przy tej czerwonej kropie mojej, którą postawiłem. No i też jeszcze będziemy mogli pójść na prawo tutaj prawdopodobnie do jakiegoś bossa w tej lokacji. Tak to się zapowiada. W sumie naładuje się, czemu nie? Kurczę, nie z tej strony. Szkoda, że tych posągów do ładowania duszy nie ma jakoś na mapie zaznaczonej, chociaż może dałoby radę to kupić jakoś, kurczę. Bo trochę tych posągów jednak po drodze jest i tak zapamiętać te wszystkie to też ciężko. Pyk. O Kurde. Dobra, jak już go zabiłem, to niech będzie, ale schrzaniłem trochę. Tu gdzieś jest to zaznaczone. O. Proszę bardzo. Robaczek to jest do uratowania. To ciebie słyszeliśmy, proszę, tylko czy to nie będzie pułapka? To już drugi robaczek w tym odcinku, słuchajcie, naprawdę dużo ich tutaj będzie do jakby zebrania, w sensie nagród, tak? Dużo będą do zebrania po ich uratowaniu. A może nawet i trzeci robak, bo znaczy drugi w tym odcinku na pewno, nie trzeci, ale trzeci może z jakiego bym dostał nagrodę, bo chyba nie odbieram nagrody przez jakiś czas. Dobra, to teraz ławeczka. A, i kartograf tutaj cały czas siedzi. To co, on nie wyłazi w ogóle stąd już? Nie planuje innego miejsca? Zwiedzić jakiegoś nowego? Myślę, że za jakiś czas sobie stąd pójdzie. No ale okej. Nie, to nie, nie moja sprawa. Pamiętacie, jak się po kolcach tutaj odbijałem? O kurde, ale wredne. Ale cholernie wredne to było. Nie wejdziemy tutaj. O Boże. Co to jest za lokacja porąbana? Nic tu nie zrobimy, słuchajcie. Chyba. A tutaj też nie wskoczę, więc musimy iść tędy. O Boże. Co to było za świństwo? Powiem wam, że w tym przypadku to ja nawet przeczytam sobie chętnie, co to jest. Bluksak. Łagodne, acz ohydne stworzenie przechowuje zjełczałe jaja w swoich wnętrznościach. Pokonaj jeszcze dwa. Czyli z nich się takie jakby wylęgarnie, jak ja to nazywałem, tworzą czaje. I tam wtedy te zjełczałe jaja można pozyskiwać. To pewnie gdzieś tutaj będzie jakieś źródełko ich. Może jak tu wietrzno jest. Co się stało? Co jest grane? O Boże. O Boże. Co tu się dzieje? Ile to życia miało? O matko. Jeszcze niżej? O, kolce.
Kurde, w ścianie już są. Lipa trochę. Ale jednego zabiłem. Mhm. A, to jest tylko chyba taka pułapka, no. Boże, to nie jest żaden mini-boss, a tylko... O kurde. Zwyczajny przeciwnik, jak się okazuje, czajcie? Jak bardzo to jest porąbane. I 25 geo tylko to daje. Totalnie się nie opłaca ich zabijać. Może tak zrobię. Ha! A! Kurde! <laughs> Nie przewidziałem tego. Nie no, bez jaj. A z tym to jak mam niby walczyć, skoro on tutaj zasiedział mi to? No mogę i tak równie dobrze. Ja mam czas. Nie wiem, czy w ogóle jest jakiekolwiek ryzyko, że zginę w takim wypadku, jak tak walczę z nim. Czy mogę oberwać? Coś mi się wydaje, że tam będzie. No nie bez powodu, kurczę. Aha, mogę, jak za szybko wyjdę. Nie bez powodu myślę, że go dali tutaj. Chyba coś musi blokować, nie? Aha, jest jakieś przejście. Patrzcie. Coś tu jednak jest. Zanim pójdziemy na dół w takim razie, sprawdzimy sobie to przejście do końca. Nie no, nie mówcie, że mnie zwyczajny jakiś pancerny żuczek zabije. Mhm. Super. No i co? I nie ma kolejnego wpisu. Pokonaj jeszcze dwa w celu rozszyfrowania wpisu łowcy. No i pokonałem... Aha! Kurde, to nie te. To nie te. Świetliste nasiono. Pokonaj jeszcze 10. Jednokomórkowy organizm całkowicie zainfekowany bezmyślnie biega tam i z powrotem. No właśnie, myślałem, że to po prostu pokażę te malutkie jako takie, wiecie, to co się składa na tę wylęgarnię tego bluzgaka. O nie, no duchy! Z miasta łez. Ale jaja. I zainfekowane? Znaczy coś mega analogicznego, nie wiem, czy to jest to samo. Ale wyglądają po prostu podobnie. Dobra, czy to będzie jakaś ławeczka, albo cokolwiek takiego? Bo jeszcze się nie zagubiłem, ale zaraz to się stanie. A jeszcze na dół tam musimy pójść. Tam co wcześniej byliśmy. Ale jaja. Ej, to jest powrót. Na sam początek, świetnie. Czy to jest skrót?
Co tu kurde jest? Będzie boss? Nie no, błagam. Nie no, naprawdę. Czy to będzie zepsute naczynie? Coś jak my? O kurde, dobra. Czy ma nasze ataki po prostu? Można by tak w sumie powiedzieć. Jest nawet dość podobny utwór. Tak, to jest ten utwór przewodni Hollow Knighta. O kurde. Kurde, jaki spam, ile on to robi w ogóle? To jest jakieś nienormalne. No nie no. Przecież schylała się moja postać. O mój Boże, dobra, ale będzie teraz chociaż wpis na mapie, słuchajcie. Więc będzie łatwiej tam dotrzeć. A, jest jeszcze kolejne przejście. To w takim razie ciekawe, dokąd mogłem pójść niżej, bo przecież tam była taka jakaś ścieżka, którą chciałem później jeszcze sprawdzić. Może tutaj jakoś to się łączyło, bo widzę, że tutaj nie ma żadnego przejścia. Za tym bossem coś jeszcze będzie. Ale też mieliśmy pójść na tereny pałacowe przecież w prawo, ja pierdzielę. A, ten Guy Ismy już się skończył, także to jest takie króciutkie coś, okej. Boże, co ja robię? Uwaga, bo to były kolce na końcu. Czyli droga nie jest taka zła. Na to wychodzi. W skrócie. Szkoda, że nawet się nie napełni jakoś tutaj. Przed tym starciem. Może teraz sprawdzę, co jest na dole. Skoro i tak odzyskałem, co miałem, to czemu nie? O Boże. Kurde, bez hita to zrobiłem jeszcze. Nie mam pojęcia po prostu jak. Jak to się udało, ta sztuka, no ale okej. Przykro jakoś mi tak <laughs> zabijać te bezbronne stworki. O, ciebie to akurat nie.
O kurde. O, wow. Zwykły klucz mamy. W ciele potwora. Ale jaja. Będą jakieś wspomnienia? Moje. Mhm. I to tyle. No to się, słuchajcie, dużo dowiedziałem, ale chociaż klucz zdobyliśmy, więc warto było tutaj wrócić, na to wychodzi. Szkoda, że tutaj od razu nie poszedłem, no ale skąd mogłem wiedzieć, nie? Dobra, bez jaj nie będziemy walczyć z nim 100 razy. Czas stąd iść do bossa. Do pustego naczynia. Dziwnie tak zobaczyć, że był jakiś taki jak my i po prostu jest takie coś z niego teraz. Że w takie coś się zmienił. Nie wiem, czy jest sens w ogóle w atakowaniu. Aha, okej, czyli nie będzie takiego intra za każdym razem. Ja powiem, że ciekawe, czy jest sens w ogóle w atakowaniu tych robaków, które wchodzą w niego jakby, ale widzę, że to się jakoś nie zdarza. Tu trzeba byłoby chyba po tej głowie go bić. Po tym źródle zakażenia niejako. To jest straszny atak w ogóle. Jestem praktycznie bez szans, żeby coś zrobić sensownego. Ja pierdzielę, więcej bij! Serio, bo za mało. Tak, jeszcze duchy jakieś będą latały. Mhm. Super pomysł, gro. Czy ja już go zrobiłem? Niemożliwe, wyleczę się dla pewności. Jest wyzwolenie, słuchajcie. Nie wiem, co to zrobiło w ogóle, ale mamy go. Czy będzie jakaś nagroda, jakieś geo, cokolwiek? Zobaczmy. Nie możemy go sczytać nawet sobie. Droga powrotna zablokowana, tak by the way. Nie rozumiem dlaczego. Tu coś się wydarzy jeszcze chyba. Czy nie? Co jest grane? Czemu nie mogę się wrócić teraz? Chciałem pójść w prawo jeszcze. Co to ma znaczyć? Nie rozumiem tego, co się dzieje. Jeszcze na sam początek gry chciałem wrócić. <laughs> Masę innych rzeczy chciałem zrobić, ale nie spodziewałem się, że tak się potoczy ten odcinek. Jak zwykle, słuchajcie, mam jakieś plany, ale zawsze, tak lubicie zresztą, wychodzi coś spontanicznie, gdzieś wlezę, może gdzie niekoniecznie powinienem, ale wychodzi coś ciekawego z tego zawsze i w sumie nie wychodzę na tym źle, bo jakoś w grze jednak progresuję. Co to jest? Za cudo. O matko.
Jezu! Skrzydła monarchy! Będąc w powietrzu, wciśnij X, aby machać skrzydłami. Używaj eterycznych skrzydeł, aby szybować ponad wrogami i odkrywać nowe ścieżki. O mój Boże, mamy coś takiego jak double jump. Patrzcie na to. <gasps> Czyli jednak jest to w Hollow Knightie. No proszę. I to mi się bardzo podoba. Jest, do ilu miejsc teraz będę w stanie się dostać, które były wcześniej totalnie nieosiągalne. To aż mi się w głowie nie mieści. Patrzcie na to. Już tutaj byśmy normalnie nie weszli. I teraz też nie wejdziemy. Mhm. Wow. Po prostu wow. Dlatego to była blokada, żebyśmy to właśnie zdobyli. Twórcy o nas zadbali w ten sposób. Teraz będzie wspomnienie łaskawie. Czy to będzie po prostu walka z tobą w mocniejszej wersji? Zobaczymy. Co tu się wyprawia? W którą stronę? W lewo. O dziwo, rzadko się idzie, nie? W takich grach. W ten sposób. W jakichś grach 2D rzadko się idzie w lewo po prostu. Nie wiem, czemu tak się utarło swoją drogą. O Boże, nie. Desynchronizacja. Jeszcze raz spróbujmy. Kurde. Co ja zrobiłem? Elementy platformówkowe, takie trudne. Świetnie. Nie no, zaginiony krewniak? Czy jednak po prostu walka z mocniejszą wersją? A myślałem, że jakieś coś innego to będzie. Fajnie, że te duchy są, to można się niesamowicie podładować. Do atakowania na dystans.
Kurde, ale doskoczył. Nie wiem, może byłby nawet do zrobienia, słuchajcie. Pewnie bardziej niż tamten... Co był... Boże, jak on się nazywał? Ten latający. Wiecie, o którego chodzi. W mieście West. No ale tak czy inaczej. Myślę, że nie będziemy tutaj, słuchajcie, marnować teraz na niego czasu więcej, bo chciałem zwiedzać nowe rzeczy, a nie katować jednego bossa. Myślałem, że to będzie coś innego, jakaś lokacja, cokolwiek takiego. W ogóle coś dostałem z tego tutaj, jakby takie wspomnienie dziwne. Bardzo dziwne. Ten punkt jakby, nie? Który miałem zdobywać. Ten fragment, nie punkt, zagadam. A tak czy inaczej, myślę, że był to, słuchajcie, bardzo udany odcinek pod kątem ilości rzeczy, jakie udało mi się zrobić. No i odkrycia, fajnych odkryć dokonałem, bo nie tylko zdobyliśmy aż dwie nowe umiejętności, to jeszcze pokonaliśmy bossa, zobaczyliśmy kolejnego, jego mocniejszą wersję, co prawda, ale tak. Dokończyliśmy Królewskie Arterie oficjalnie, odkryliśmy i ukończyliśmy również Gaj Ismy oraz w Starożytnej Dolinie zrobiliśmy chyba wszystko poza tą ścieżką na prawo, gdzie są już jakby takie tereny pałacowe, do których też będę starał się oczywiście przejść już w kolejnym odcinku. Tak czy inaczej, w tym materiale to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie proszę kciuka w górę i zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Oczywiście codziennie o 17:00 się widzimy. Zachęcam do zostawienia również subskrypcji, aby nie przeoczyć materiałów. Trzymajcie się i cześć. I to by było na tyle. Pamiętajcie, że moje materiały mogą powstawać dzięki wsparciu patronów. Jeżeli więc podoba Ci się to, co robię i chcesz tego więcej, a przy okazji masz ochotę zgarnąć nagrody, jak na przykład przedpremierowy dostęp do filmów, to rzuć proszę okiem na progi wsparcia, zaczynające się już od 5 zł na moim profilu Patronite, do którego link znajdziesz w opisie właśnie tego filmu. Serdecznie dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.